Mamy się dobrze? Jeszcze lepiej. No, słuchajcie, krótkie poselstwo na temat chrztów. CHRZTY. I pamiętamy, ostatnio uczyłem, ja nie mam wersetów na rzutniku, ale odczytam wam z dwóch fragmentów, które mnie dzisiaj bardzo dotknęły, szczególnie jeden. I posłuchajcie tego, jak synowie Zebedeusza chcieli siedzieć w chwale z Jezusem. I pamiętacie, co Jezus ich zapytał. Czy możecie być ochrzczeni tym chrztem, którym ja będę, tak? I co oni odpowiedzieli? Możemy, tak, możemy. Oni w ogóle nie wiedzieli, co będzie z Jezusem. I jak Jezusa krzyżowali, to ich w ogóle nie było w pobliżu. Tak? Także zobaczcie, jak my łatwo rzucamy słowa, które są słowami rzuconymi na wiatr. Natomiast chrzest jest bardzo ważną decyzją i to, że w waszych sercach się zrodziło to pragnienie, to jest super, bo to tylko może dać Duch Święty, tak? Każdy z nas świadomie był chrzczony. W ogóle słuchajcie, obserwuje nas coraz więcej katolików. Nawet mnie ostatnio zapytała, w jaki sposób wy chrzty robicie. I ja tam cierpliwie pokazałem jakieś filmy, wytłumaczyłem, no i ta pani przyznała, no tak, to jest prawdziwe, tak? Bo gdzieś tam jako niemowlę, jak byłam chrzczona, no to ktoś za mnie podejmował decyzję, oni mnie mieli prowadzić w życiu, a ich już dawno nie ma, tak? I to takie, widzicie, są religijne kuluary tej rzeczy. Jezus powiedział wyraźnie, kto uwierzy, więc pierwsze pytanie jest, czy wy wierzycie? Tak, wierzycie, czyli usłyszeliście Ewangelię. Drugi skład tego wersetu jest, będzie ochrzczony, czyli kolejność prawidłowa jest, że najpierw wierzymy, słyszymy dobrą nowinę, Ewangelię o Chrystusie, a później dajemy się ochrzcić. I ten chrzest jest nazwany chrztem na opamiętanie lub bardziej Jezus go nazwał chrztem we mnie. I to jest już troszeczkę inny chrzest niż Janowy. Ja wam przeczytam dwa fragmenty szybciutko z listu do Rzymian. Tutaj jest taki fragment, szósty rozdział. Zaczynam czytać od szóstego rozdziału, kto ma, może śledzić. Przedtem grzech panował nad wszystkimi ludźmi, prowadząc do śmierci, tak? Czyli grzech prowadzi do śmierci. Lecz teraz króluje Boża dobroć, zapewniająca nam życie wieczne i usprawiedliwienie przez Jezusa Chrystusa. Czyli widzimy, że w Chrystusie Jezusie mamy nie tylko zapewnienie życia wiecznego, ale usprawiedliwienie od każdego grzechu, tak? Każdy grzech został poniesiony na krzyż. I wielu z nas próbuje diabeł potępiać, tak? I ja wiem, że moje nauczania nieraz też mogą być odbierane jako potępienie, ale one nie mają kierunku potępienia, tylko one mają kierunek zweryfikowania naszego serca, tak jak ostatnio uczyłem w takich fragmentach trudniejszych dla naszych dusz. I teraz szósty rozdział, to jest napisane tak: czy wobec tego ciągle mamy grzeszyć, aby Bóg okazywał nam dobroć i przebaczenie? I Paweł mówi, oczywiście, że nie. Jakże nadal możemy żyć w grzechu, skoro już mieliśmy nie grzeszyć? I Paweł tłumaczy, przecież potężna władza grzechu nad nami została złamana, tak? Potężna władza grzechu nad nami została złamana. I powiedz na to amen. Bo to jest cudowna informacja.
Gdyśmy się nawrócili i zostali ochrzczeni, tak? Gdyśmy się nawrócili i zobacz, wielu ludzi na tym poprzestaje. Oni tylko się nawracają, a nie inaczej, nie wchodzą w chrzest. Czyli jest uczynek potrzebny też, który nas prowadzi do tego. Dlatego my musimy robić i przestrzegać, tak jak Jezus mówił, wszystkiego, czego zostaliśmy nauczeni. I dalej jest napisane, staliśmy się wtedy cząstką Jezusa Chrystusa. Widzisz, czyli cząstką Jezusa Chrystusa stajesz się, gdy się opamiętujesz, tak, gdy wierzysz i gdy się chrzcisz. Dlatego tu dalej zobaczysz ciekawy fragment, o którym Jezus mówi. Jego śmierć skruszyła bowiem działanie naszej grzesznej natury. Widzisz, ale kiedy? Kiedy zanurzasz się w Niego. I o tym dalej ten list pisze. Wraz z Jego śmiercią nasza dawna, skłonna do grzechu natura została pogrzebana z Nim w chrzest. Czyli tu jest cała ideologia chrztu. Twoja i moja grzeszna natura, krótko mówiąc, najwyraźniej to tłumacząc, zostaje utopiona, tak? W wodzie. Po to jest woda. Gdzie duchy krążą nieczyste, pamiętacie słowa z Pisma? Po miejscach jakich? Bezwodnych. Powiedz to, bezwodne. Duchy nieczyste są przy nas, one krążą po miejscach bezwodnych. Wielu ludzi ma dostęp, daje dostęp duchom do swojego życia i ja zaznaczam, to nie jest forma opętania, to jest forma po prostu nacisku demonicznych różnych rzeczy, ale one kończą żywot, mam dla was dobrą nowinę, w wodzie, tak? W wodzie one zostają utopione. Dlatego Jezus Chrystus, pamiętamy historię Genezareńczyka, zgodził się na to, żeby te duchy, te legiony opuściły człowieka i weszły w świnie, a świnie skończyły swój żywot gdzie? W wodzie. Jezus zatarł ręce. Bo diabeł myślał, że wygrał z Jezusem, bo poszedł na układ. Nie? Ja kiedyś tego nie rozumiałem. Dopiero Duch Święty mi to objawił. Będąc Jego cząstką w sensie duchowym, umarliście wraz z Nim. Czyli śmierć starego człowieka dokonuje się dopiero w wodzie. I zobaczcie, jak to jest ważne. Dziś wielu ludzi słyszy Ewangelię, my głosimy Ewangelię. Oni wyznają Jezusa Panem, ale nie robią dalszego kroku, czyli krótko mówiąc, są dziećmi wylanymi z kąpielą razem z wodą, tak? I dlatego my musimy uczyć tych rzeczy prawidłowo, bo tu jest dalej napisane, wraz z Nim macie udział w Jego nowym życiu, tak jak i On zostaniecie wzbudzeni z martwych. I tu jest napisane, wasze dawne złe pragnienia zostały wraz z Jezusem przybite do krzyża. Ta cząstka waszej istoty, która jest skłonna do grzechu, otrzymała, i tu jest napisane, śmiertelny cios. Czyli chrzest daje śmiertelny cios grzechowi, tak? Naszym jakimś złym skłonnościom. I oczywiście sami wiemy, nawet Radek ostatnio miał świadectwo, że wychodzenie z pewnych rzeczy zajmuje nam dużo czasu, tak? Niektórym zajmie zwalczenie, wyjście z grzechu, z opresji demonicznej miesiąc, niektórym zajmie to pół roku, a niektórym dłuższy okres czasu. Ale Chrystus daje nam zwycięstwo zawsze i powiedz na to amen. Zawsze, więc jeśli ty się pieczętujesz w wodzie, umierasz dla siebie w wodzie, to Duch Święty będzie w tobie i we mnie pracował. I tu jest napisane, dzięki temu wasze ciało ulegające grzechowi zostało uwolnione spod jego panowania. Widzisz, ciało w momencie chrztu zostaje uwolnione. I to jest ideologia chrztów, dlatego nie słuchajcie różnych bredni, które nauczają, że człowiekowi wystarczy narodzić się na nowo przez wyznanie ustami. Nie, to nie jest prawda. Każdy, kto ma trochę oleju w głowie, czytając trzeci rozdział Ewangelii Jana, widzi, że Jezus Nikodemowi tłumaczy, że człowiek musi się narodzić z czego? Z wody i z ducha. I jak sami widzimy, Duch Święty już wyprzedza nas w działaniach, bo wy wszyscy już jesteście ochrzczeni, czego dowodem są nowe, nieznane języki. Tak? Nawet to tutaj mamy gościa wśród nas, głoszona była mu wczoraj Ewangelia i on już został ochrzczony i się modli nowymi językami. To jest Boża łaska. Natomiast co pozostaje? Pozostaje przypieczętowanie tej decyzji. I teraz dalej jeszcze przeczytam, jeśli nasza dawna skłonna do grzechu natura umarła z Chrystusem, jesteśmy pewni, że będziemy mieć udział w Jego nowym życiu. Dlatego jest napisane, każdy, kto jest w Chrystusie, jest jakim stworzeniem? I co tam dalej jest napisane, że stare co zrobiło? Przeminęło. Aleluja. Powiedz jeszcze raz, stare przeminęło. Zobacz, pomachałeś staremu, staremu Adasiowi, staremu Krystianowi, tak, staremu Łukaszowi. Pomachałeś w wodzie, cześć, pa. Od dziś jestem nowym stworzeniem i to jest super, tak? I teraz dalej, Chrystus powstał z martwych i już nie umrze, tak? Śmierć bowiem nie ma nad nami żadnej władzy. Aż mnie teraz Duch Święty dotyka. Zobacz, śmierć nie ma nad tobą i nade mną żadnej władzy. Jak to jest głębokie objawienie. Ale teraz jeszcze pozostaje na dokładkę to, że musimy iść za Bogiem. I tu jest dalej to napisane w tym samym liście. Umarł tylko raz Chrystus, aby pokonać moc grzechu, a teraz będzie żyć wiecznie w nieprzerwanej łączności z Bogiem. Traktujcie więc swą starą grzeszną naturę jako martwą, nieczułą na grzech. I tu jest napisane, żyjcie natomiast dla Boga, pozostając z Nim w stałym kontakcie przez Jezusa Chrystusa naszego Pana, tak? Czyli tu nie jest napisane, idź tylko się ochrzci i wracaj do swojego życia, bo ja takie ruchy też obserwuję. Pamiętamy, że jak przyszła pandemia na świat, to wtedy była masa chrztów. Nie wiem, czy to zauważyliście. Pewne osoby gdzieś w necie się ogłaszały, że ja chrzczę ludzi. A mówię, kurczę, ci ludzie się ogłaszają, jakby sprzedawali kartofle, tak? I takie była taka postawa ludzkich serc, że ja idę się ochrzcić, bo ja nie chcę iść do piekła. Ale to w ogóle nie ma żadnego związku z prawdą Ewangelii, bo tu jest napisane, że człowiek najpierw musi spokutować, musi rozumieć, czym jest chrzest. I ci ludzie, zauważcie, te chrzty, które się pojawiały, które były gdzieś ogłaszane, mnie też chcieli w tą akcję włączyć, nie? Bo jesteś z Gdańska, tu wiele osób chce się ochrzcić. Ich nie ma nigdzie w społeczności. Oni po chrzcie od razu poszli, wrócili do życia, tak? A to nie o tym mówił Jezus, bo Jezus mówił, uczcie ich przestrzegać wszystkiego, co słyszeliście, czyli uczcie, czyli człowiek ochrzczony, narodzony z Bożego Ducha, on musi być dalej w procesie uczniostwa. I to jest ważne i dlatego przeczytam wam dzisiaj rzecz, która troszeczkę też budzi respekt, bo szósty werset szósty rozdział do Hebrajczyków, ten sam szósty, tak? Szóstka, dziś jesteśmy w szóstkach. Przestańmy więc dreptać w miejscu, ciągle powracać do nauki o Chrystusie, tak? I przejdźmy do dalszych zagadnień. I tu w tym liście jest napisane, stańmy się dorosłymi, trzeźwo myślącymi chrześcijanami. I tu jest napisane, nie musimy chyba przekonywać was o tym, że nierozsądnie jest liczyć na zbawienie jedynie dzięki swoim dobrym uczynkom. I tu nagle taka zagwozdka, wow, to zbawienie zależy od dobrych uczynków. No Jakub o tym trochę pisał, ale to nie jest w temacie dzisiejszego tu poselstwa. Słuchajcie dalej, tak? Albo, że niezbędna jest wiara w Boga, nie ma potrzeby, żeby wciąż powtarzać nauki o chrzcie, nakładaniu rąk, zmartwychwstaniu i sądzie wiecznym. Więc jeśli jest wola Pana, przejdźmy do innych spraw. I dla uczniów jest bardzo ważne napomnienie, tak? I tego się nie czyta w Kościele. To jest napisane niebezpieczeństwo odrzucenia. Nie ma sensu przyprowadzać z powrotem do Pana tych, którzy już raz zrozumieli dobrą nowinę, zakosztowali dobrodziejstwa niebios, otrzymali Ducha Świętego, a także poznali wartość słowa i doznali mocy przyszłego świata. I zwróćcie uwagę, co jest napisane, a potem odwrócili się od Boga. Tak? A potem odwrócili się do Boga. I to jest smutna historia, którą ja już kilkukrotnie widziałem w naszym zgromadzeniu. Ludzi, którzy byli obdarowani, którzy modlili się językami, którzy szli za Bogiem, ale z powodu różnych prześladowań, presji, swoich pomysłów odpadali od Niego. I dzisiaj żyją totalnie z dala od Boga, z dala od Jego łaski. I tu jest napisane, nie mogą nawrócić się ponownie, bo przez odrzucenie Syna Bożego znowu przybili Go do krzyża, wystawiając Go na szyderstwa i publiczną zniewagę. Co chcę przez to powiedzieć? Jeśli decydujesz się iść za Chrystusem Panem, to musisz być taki jak On, a przynajmniej starać się. A Bóg zna nasze serca i każdemu daje stosowną do tego łaskę, abyśmy tak weszli w moment owocowania, bo Bóg oczekuje od nas wydania wielu owoców. I tyle słowa związanego z chrztami, więc miejcie świadomość tej decyzji, bo